Witam ponownie, że już sobota i to późne popołudnie, można już powiedzieć, że prawie pod wieczór. Deserek kusie nam zachciało. Myślę, że ten deserek będzie, ale dopiero na wieczór albo na jutro, na niedzielę, więc będzie jak najbardziej skazany. Deserek to, już Wam mówię, truskawkowy deser warstwowy. Co jest nam potrzebne? No jest nam potrzebne truskawki, śmietana trzydziestoprocentowa, serek kremowy, może być mascarpone. Jest tam czekolada, ale ja chyba odstąpię od czekolady, tylko dodam wafelki maślane. No i żelatyna, o tak, i cukier, cukier puder, ale cukier puder możemy sobie zrobić w Thermomixie. No więc słuchajcie, zaczynamy. Rozpoczynamy gotowanie. czterdzieści osiemdziesiąt gram cukru zwykłego. <clears throat> Tutaj słuchajcie, wrzucam sobie cukier. Ten cukier nam się, słuchajcie, potem... O, jak idealnie, słuchajcie. Rzadko kiedy mi się tak zdarzy, <laughs> żeby było idealnie. A jest równiusieńkie osiemdziesiąt gram. Muszę jeszcze wytrzeć, bo było myte po obiedzie, jeszcze nie doschło. Dalej zakładamy miarkę. Zakładamy miarkę dalej. I mamy dwadzieścia sekund. Cukier już zmiksowany, przełożony do innego naczynia. Zobaczcie, jaki piękny wyszedł cukier puder, więc też nie musimy kupować cukru pudru, bo zawsze możemy sobie zrobić w naszym Thermomixie. Do naczynia miksującego dodajemy czterysta gram truskawek. One są już umyte, obrane, więc dodajemy. Zostawiłam sobie niewielką ilość po to, żeby tylko potem udekor-, udekorować. Co robimy dalej? trzydzieści sześćdziesiąt gram cukru, właśnie tego pudru, który sobie zrobiliśmy. Mamy czterdzieści, bo potem jeszcze jest do żelatyny potrzebny. No. Dobra. Mamy pięćdziesiąt gram cukru. Dalej zakładamy miarkę, która też jest umyta już, słuchajcie. Oj, przepraszam. pięć sekund. Obrót pięć. I już mamy gotowe. Ściągamy.
Kopystką zgarniamy. Nie mam co zgarniać, słuchajcie, bo jest pięknie zrobione. Mm, spróbowałabym sobie. Jest słodkie, jest pyszne. Słuchajcie, to jest... Wiem, że to nie jest jeszcze czas na truskawki, ale akurat była promocja i są wyjątkowo pyszne. Dodajemy do tego dziesięć gram żelatyny w proszku. Ojej. O, otwórz się. Jak się otworzyć? Bo otwarłam to tak, jak nie powinnam otwierać, no ale trudno. No. Idealnie, słuchajcie, dziesięć gram. <clears throat> Zakładamy miarkę i siedem minut, siedemdziesiąt stopni podgrzewamy. No i słuchajcie, nasz mus, y, się zrobił. Mus truskawkowy przelewamy do mm, sześciu szklanych słoiczków dwieście mililitrów. Dlatego, że ja mam takie małe, mm, słoiczki, mm, przeleję tego do dwóch, żeby to mm, pokazać później, jak to pięknie wygląda. A resztę prze-, przeleję do zwykłych, słuchajcie, żaroodpornych szklanek. Są po prostu <laughs> większe, a mając dwóch głodomorów w domu, to wiem, że takie bardziej się, e, sprawdzą. Więc przelewam i za chwileczkę powiem, co dalej będę robić. Mus przekładam do tych słoiczków, odstawiam na dwadzieścia minut, żeby ostygło, a potem wkładam do lodówki na jakieś sześćdziesiąt minut i w tym czasie będę przygotowywać krem. Działamy dalej. Zakładamy motylek. Tak, motylek już mamy założony. trzysta gram śmietany dobrze schłodzonej, trzydziestoprocentowej. Jest już śmietanka wlana. Dalej klikamy. Przepraszam, za daleko pojechałam. dziesięć dwadzieścia gram cukru pudru. Ten sam, który zrobiliśmy wcześniej. dwadzieścia dwa gramy. Dalej zakładamy miarkę i ubijamy, słuchajcie. Ubijamy tak, aby yy, śmietana się ubiła na sztywno.
Dam sobie dwie i pół minutki. Zobaczymy, czy się ubije, czy nie. Jak nie, to sobie wydłużymy czas po prostu. Śmietanka się świetnie ubiła, zobaczcie. I działamy dalej. Słuchajcie, z racji tego, że ja mm, zrobię ten deser bez czekolady, pomijam etap z czekoladą. Tutaj jest, że trzeba włożyć czekoladę, mm, trzeba ją rozdrobnić, kopystką zgarnąć ze ścianek, mm, założyć motylek na nowo mm, i e, zrobić taki e, sos, ale ja tego nie robię. Do tej śmietany, którą, e, którą ubiłam, dodam dwieście gram e, serka kremowego. Dodałam i wymieszam. W przepisie jest, że to się robi w misce, ale ja zrobię tutaj w Thermomixie. <clears throat> Słuchajcie, muszę troszkę wrócić. Już tu sobie zmiksuję. Idealnie się wymieszało. trzydzieści sekund. Przepysznie smakuje, słuchajcie. I działamy dalej. Co dalej? Przekładamy do dużej miski ze śmietaną, czyli myśmy to już zrobili, wymieszaliśmy. I teraz ten, tą ubitą, bitą śmietanę z serkiem przełożymy na nasze deserki, które już myślę, że się zastygły w lodówce, zaraz zobaczymy. I teraz słuchajcie, na naszą zastygłą masę yy, truskawkową ja sobie pozwoliłam dodać yy, pokruszone herbatniki maślane. Tak to wygląda, o, zobaczcie. Yy, I dodaję teraz, można kopystką, ale chyba lepiej będzie łyżką, łyżeczką nawet, żeby po prostu nie pobrudzić za bardzo tego słoiczka, żeby on tak ładnie wyglądał, słuchajcie. Tak udekorowane słoiczki można zamknąć, słuchajcie. Ja im tutaj jeszcze dodam, żeby nie było, mm, niespodziankę w postaci Ferrero Rocher. Wkładam mocno, zamykam słoiczek i deser na jutro gotowy. Smacznego!